Witam na pasiece. Nie mam mikrofonu, więc dziś będzie trochę więcej zakłóceń. Nie wiem, gdzieś zgubiłem albo gdzieś położyłem i zapomniałem gdzie. Mniejsza z tym. Nie mam za dużo czasu. Jak widać, dzień chyli się ku końcowi. Jest już prawie ósma godzina. Yy, zaczynam leczenie dzisiaj apiwarolem. Jak widać, pożytek w postaci słonecznika w części przekwitł. Jak widać, jeszcze nawet o tej porze jakaś pszczółka sobie na nim żeruje, ale część przekwitła. Tu jeszcze coś jakiś zakwitnie, tu jeszcze kwitną, tu jeszcze parę jakichś niezakwitniętych. Tu są też parę sztuk jeszcze świeżych, więc one jeszcze trochę pyłeczku i nektaru rozwojowego, że tak powiem, doniosą. Nie wiem, dlaczego te się akurat połamały. No i niestety z nich pożytku żadnego nie ma, no niestety wyschły. No ale takie to życie czasami. Były może za słabe albo coś w tym stylu. Ale jak widać, niektóre dość ładne urosły, tak jak na przykład ten. Było pożytku, kolejny ten. Już o tym nie wspomnę, bo ten już przekwitł, no ale też był ładny. Dobra, mniejsza z tym, bo ja e, po urlopie przyszedłem i zastałem nietypowy widok w ulu, bo myślę w tym pierwszym tam od strony lasu widziałem nietypowy widok, ale to już jak będę przy ulu, bo będę robił tylko i wyłącznie jego przegląd. Resztę po prostu potem sobie przygotuję już uli do odymiania. Apiwarolem zaczynam leczenie, że tak powiem, można powiedzieć seryjne, bo to będzie pięć dni odymień każdego ula co cztery dni, aby zamknąć cykl rozwojowy pszczoły i żeby wytłuc w miarę możliwości całkowicie całą warozę. A więc widzimy się już przy pierwszym ulu. Mamy ten pierwszy ul. Co tu się postanęło? No to niestety nie jest za ciekawie, z uwagi na to, że już te szczypawki trzeba wyjąć. Jest z uwagi na to, że po prostu yy, przyjechałem, no jadąc na wakacje zrobiłem taki szybki przeglądzik, przeglądzik yy, rodzin. No i jak się okazało, w tej rodzinie no było kiepsko z czerwiem. Nie było tam czerwiu, rodzinka została podkarmiona, gniazdo było dość, jak na taką ilość syropu, jaką podałem, dość mocno zalane. Czerwiu było mało, ale było parę jajek. To myślę, a ogarnie się rodzina, słoneczniki zakwitną, no i będzie spoko, bo po prostu będą miały pożytek pyłkowy jakiś i zapewne uda się im yy, przetrwać. Zacznie matka czerwić i będzie wszystko dobrze.
Przyjechałem w sumie po dwóch tygodniach. No, po półtora tygodnia byłem już w Polsce, no ale zrobiłem przegląd po yy, w sumie dwóch tygodniach równych. Zrobiłem przegląd i jak się okazało, był czerw, ale był to czerw już tylko i wyłącznie w większości, że tak powiem, rozstrzelony i czerw trutowy. Odkurzacz mi zgasł. No, to zrobić, ale pszczółki są spokojne, więc jest dobrze. Był to czerw po prostu w większości trutowy, nie wiem, on może się jeszcze nie wygryzł, no i nie byłoby go zbyt wiele. I znalazłem kilka zasklepionych miseczek matecznikowych. No myślałem po prostu, że no matka się wyroiła, rodzina. No ale pszczół, jak widać, no jest dość sporo. Jak widać, no gniazdo jest zalane. To jest pierwsza ramka, więc nie dziwota. No ale jest zalana w całości. Już jest w większości zasklepiona. No o tej porze roku jeszcze nie powinno tak być. Jak widać, pszczół jest dużo. Liczyłem, że może coś tam się wyroiło. No ale jak się okazało, matkę znalazłem. Znalazłem matkę. Jak widać, druga rameczka też już zalana. Część pokarmu jest zasklepiona. I matkę po prostu znalazłem. No i robiłem tak przegląd tego ula. Ramka po ramce. No i akurat będę musiał chyba podkurzacz odpalić, bo już widzę, że zaczynają mnie atakować. O, jak widać, tu jest, to jest ostatnia ramka, na której jeszcze jest w miarę trochę czerwiu, że tak powiem. Yy, czerwiu po prostu jest trochę czerwiu, yy, no, że tak powiem, pszczół. Niestety reszta jest taka, że albo nie ma czerwiu, albo jest to już tylko i wyłącznie czerw trutowy, ale jest go też już bardzo sporadycznie. Czyli jak wiadomo, czerw trutowy o tej porze no nie jest już skazany, no ale nie dziwię się, że tak było, bo matka po prostu albo przestała znosić jajka, albo po prostu, o, jak widać, jest tu tylko czerw już trutowy, nadbudowane na szczęście komóreczki, ale, że tak powiem, jest dobrze, bo jakieś tam komóreczki są. Teraz tylko jest pytanie, czy znajdę matkę właśnie z tej klateczki, bo no niestety nie powiem, chciałem przyspieszyć troszeczkę, yy, chciałem przyspieszyć troszeczkę, że tak powiem, yy, no, czerwienie tej matki tutaj, I poddałem matkę w czwartek, czyli cztery dni po skasowaniu mateczników zrobiłem jeszcze przegląd. Mateczników już nie było, no ale czerw był jeszcze jako tako, jakiś tam rozklepiony czerw jeszcze nie zasklepiony był. W większości był to czerw trutowy. Dobra. Pszczółki jakieś tu mamy, matki nie ma, czyli matkę liczę, że jest gdzieś na ramkach i już składa jajka. Uff, powiem tak, nie jest dobrze już z tą rodziną, bo w tym momencie, że tak powiem, czerw powinien się wygryzać, a nie dopiero powstawać. No, tu właśnie każda pszczółka jest cenna. Wygryzać, a nie dopiero się powstawać, no bo czas powoli zacząć już myśleć o zakarmianiu na zimę rodzin. Ale postanowiłem, że poddam matkę. Zostawię ją tylko tu trosze, na troszeczkę, tam z tydzień, z dwa. I zobaczymy, czy ona będzie cokolwiek, yy, że tak powiem, czerwić. Wyjąłem ją z klateczki w sobotę, czyli po sześciu dniach od skasowania pierwszych mateczników. No i zobaczymy, czy ona w ogóle tu będzie, czy nie została czasem zaszlachtowana przez pszczoły. No bo w takim wypadku, jeśli takie coś miało miejsce, no to niestety tą rodzinka zostanie połączona z yy, którymś odkładem. Pomyślę, że z tym najsłabszym. I będzie to już naprawdę dość spory odkład. No jest tu siedem ramek pszczół, więc jest tu naprawdę dość sporo. O, jak widać kolejna. Tu jest jeszcze też, widzę, trochę czerwiu zwykłego, no ale jak widać, no są jeszcze po prostu komórki z czerwiem trutowym. No niestety nie widzę jajek, bo nie widzę matki. Zostaje mi trzy ramki. No i tu mamy drugą część. Jakaś pszczółka się wygryza. No jak sądzę, mam nadzieję, że matka nie została zażądlona, no ale mogę się spodziewałem się tego, że najprawdopodobniej tak będzie, bo no, za szybko ją po prostu poddałem i za szybko otworzyłem. Powinienem poczekać jeszcze trochę. Powinienem matkę podać po dziewięciu dniach, po jedenastu gdzieś otworzyć, no ale niestety, tak jak powiem, czas mnie goni przed zimą i chciałem to przyspieszyć, ale nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Jak na razie matki nie widzę. Trutnie jakieś tam są.
Jajek też nie widzę. Więc tak jak mówię, no nie, nie jest, no jest miseczka matecznikowa pierwsza. Czyli najprawdopodobniej matka będzie zażądlona. Bardzo mnie to nie cieszy. No jajka w niej nie ma, no bo nie może być w niej jajka. Trudno, żeby było jajko, jak matki tu już nie ma półtora tygodnia. No, niestety plan nie wypalił. Wrzucę sobie to jeszcze tu. Plan nie wypalił, matki nie ma. I matki już raczej nie będzie. Zobaczymy, czy jeszcze uda mi się jakąś matkę unasienioną gdzieś kupić na dniach. Ale w to raczej wątpię. Chyba że z jakichś rezerw i zapasów. No nic. No tak przypuszczałem. Jak widać, tu kolejne komórki z zabudową trutową. Jajek niestety nie ma. No i matki też nie ma. Matka została zażądlona naprawdę, najprawdopodobniej. No, troszkę za szybko ją wyciągłem, no ale chciałem przyspieszyć. Można powiedzieć, nie wypaliło. No cóż, jutro postaram się jeszcze yy, zadzwonić, poszukać jakiejś matki unasienionej, bo innej już niestety tu nie poddam. Tamtym pszczółkom jeszcze te parę dni. No i potem zobaczymy, co i jak, gdzie, kiedy będzie. Ale nie ma tu czerwiu, więc tu cykl tak zwany odymiania nie musi zostać zachowany, bo tu czerwiu niemalże nie ma. Więc nie jest to zbyt na minus, że tak powiem. No ale nie jest to też na plus, no. Bo rodzinka się już, no widać, cała ramka z pyłkiem pięknie zapylona. Jest tu naprawdę z jednej i z drugiej strony masa pyłu. No ale niestety, no on się nie przyda tej rodzince już najprawdopodobniej. No i powiem tak, no ta rodzinka jest pod dużym zapytaniem, jeśli chodzi o jeśli chodzi o jeśli chodzi o przetrwanie zimy. W tym stanie, w którym jest teraz, zimę raczej na dziewięćdziesiąt procent nie przetrwa, a choćby przetrwała, no to niestety zginie na wiosnę, więc pozostawianie pszczół w takim stanie jest naprawdę kiepskim pomysłem.
Ja sobie to jeszcze dokładniej przelustruję raz, bo jest trochę już ciemno, ale raczej wątpię, że matka będzie. Spodziewałem się tego, że naprawdę ona zostanie zarządzona. No ale cóż, dobra. Ja sobie to przeglądam. Tyle jeśli chodzi o yy, podgląd yy, rodzinki, która jest, że tak powiem, zagrożona. W, przez duże zagrożona. Więc zobaczymy, jak to będzie. Jak na razie, no, nie wygląda to dobrze i widzimy się już przy odymianiu. Ja mam czas, teraz jest dość jasno, jeszcze przygotuję sobie zasuwki na dennicę, papier. No, mam czas na to, żeby sobie to zrobić. No i widzimy się przy odymianiu. No, w sumie pierwsza jego ula, też mam tu już ustawiony statyw, więc nie będę go przekładał. A więc widzimy się po prostu przy odymianiu tego ula i zobaczymy, co dalej z tą rodzinką. Podejmę jeszcze jedną próbę poddania matki. Myślę, że jesień nie przyniesie zbyt wcześnie yy, zimy. Będzie może tak ciepła jak w zeszłym roku. Uda się parę ramek zaczerwić matce. Zobaczymy, czy rodzinka przetrwa. Dobra, jestem przygotowany. Jak wszystkie ule wyglądają w miarę tak samo. No, tych większych są inne zasuwki tylko, ale tak samo jest. Odymiam apiwarolem na szybcioro, bo nie wiadomo, czy burza mnie tu nie zastanie. No niestety ten lek ma bardzo krótką datę przydatności, dwadzieścia trzy, cztery dni po otwarciu, rok, rok od produkcji, więc nie jest to zbyt długotrwały lek, ale jak widać, pyk, tableteczkę podkładam, palniczek, cyk. Szybko zasuwam i jest gotowe. Nie oddycham przy tym, bo no nie jest to niby toksyczny środek, ale nie chcę tego wdychać. Kurde, tu mam gdzieś dziurę. No nic, trochę się to rozeschło. No ale coś tam tego dymu wpadnie. Zobaczymy jutro, jak to będzie wyglądać, bo jutro przyjdę tutaj z rana.
Odsłonić to. W sumie popatrzę jeszcze z rana na tę rodzinkę. No i zobaczymy, jak to będzie. Tyle jeśli chodzi o odymianie. Wszystkie ule wędrują tak samo. Cyk, zasuwki poprzekładane. Muszę się śpieszyć, bo jak widać na niebie, Jezus, o, właśnie było widać, zbiera się burza, więc jak dla mnie teraz w tym momencie czas jest najważniejszy, żeby skończyć po prostu yy, odymiać i nie będę sobie tu pracy przedłużał tym, że będę przez po prostu każdy ul pokazywał. Na tym kończę. Widzimy się jutro już przy liczeniu warozy. Dobra, witam kolejnego dnia na liczeniu warozy. Tu spodziewam się dość sporej ilości z uwagi na to, że tu oja, brak czerwiu, więc jak widać warozy jest naprawdę dość sporo. No jest tu na pewno z dwieście jak nic, albo i więcej. No, przeliczenie tego jest dla mnie zbyt czasochłonne, więc raczej tym się nie będę zajmował. No ale to jest waroza, która jest w całości niemalże osypana, bo jak wiadomo w tym ulu nie ma czerwiu, więc jest tego dość sporo. Kolejne odymiania na pewno już będą, można powiedzieć, praktycznie bez warozy. No jak widać jest tego dość sporo. Cieszy mnie to bardzo, bo jak widać osypało się tego przez noc naprawdę kawał i spora ilość. A lecimy do drugiego. Nie wiem, czy to było dobrze widać, no ale tu niestety, tu czerw jest. O, jak widać, tu mamy legowisko szczypawek. Zrobiły sobie tu legowisko, niestety usuniemy. Ale one też są troszkę pożyteczne, bo zjadają resztki. O, jak widać, tu tego no jest też dość sporo. Nie ukrywam. No, liczyć za bardzo mi się tego nie chce, bo jest tego dość sporo już też. Tu jest jeszcze, nie wiem, czy to widać. Tu mam jeszcze jedną, też na tym. No jest dość sporo, no ale nie jest tyle, ile było w poprzednim ulu. Ale nie dziwię się, no bo tak jak powiem, że no nie, tu jest jeszcze czerw. Ten ul, matka tu nadal czerwi. Pokażę go w następnym filmie, jak będę zaczynał podkarmianie. W sumie ratował tam tą rodzinkę, bo matki niestety już nie znalazłem. Udało mi się tylko znaleźć matkę, yy, która jest po prostu no, unasienniona, ale jest wymieniana. Dobra, tu mamy dość też sporą, no sporą, niesporą ilość warozy. Tu mam trochę dennicę odkrytą.
Muszę tu włożyć coś, bo pszczółki mi się tu przedostały. Ale warozy troszkę jest. Nie jest aż tyle, ile w poprzednim, ale też troszkę jest. No, trochę pszczółek padło. Niestety muszę tu, tu siatkę. No, kamera mi spadła krzywo. Muszę tu niestety siateczkę trochę poprawić następny, przy następnym odymianiu, żeby pszczoły nie przechodziły, bo topią się w oleju. No i niestety giną. Dobra, lecimy. Tak damy, żeby światło się nie odbijało. Lecimy po kolejną rodzinkę. To rodzinka, której też jest. Też tu jest gdzieś przejście. Tu siatka jest trochę niżej. Pszczoły opadają, przechodzą. Zobaczymy, no to też na pewno będzie, no jak widać jest. I warozy. No. Jest też trochę, no ale tu czerw jeszcze na pewno jest, bo te dwa ule piętnaście są na, yy, zostawione na jedenastu ramkach. Jest tyle pszczół, że po prostu yy, kilka ramek z tego i z, no w sumie myślę po dwie ramki z tego i z poprzedniego zostaną wyjęte do odkładów. I w sumie do ratowania tamtej rodzinki to na pewno zrobię, jak już matka się przyjmie, zacznie coś czerwić, to tam sobie wrzucę z jedną rameczkę, o ile się przyjmie. No i mamy pierwszy odkład. Tu nie będzie tak dużo, że tak powiem, yy... słabo to świat, słońce mi świeci, słabo widzę. Muszę to troszeczkę jeszcze przestawić, żeby to było lepiej. Dobra. Tu nie będzie yy, tyle papieru, bo tu jest tylko dziesięć ramek. Więc zobaczymy, tu jest tylko na połowie ula. I tu mamy odkład, jak widać. Odymiania nie było yy, odkładów jak w zeszłym roku. Nie wyrobiłem się w czasie. I jak widać, warozy się tu naprawdę sporo osypało po pierwszym odymianiu. No jest tego grubo ponad sto na pewno. Zobaczymy, jak to widać. Ale jak widać, o, zrobimy tak. O, światło odbija, nie będzie widać. Zrobimy więc tak. Waroza osypała się tylko w części środkowej, czyli tam, gdzie przebywają obecnie pszczoły, bo z kraja to jest ten słabszy odkład. Również z kraja po prostu nie ma yy, z kraja nie ma po prostu czerwiu, więc waroza jest tylko na środku papieru, ale jest jej też dość sporo jak na odkład. No ale nie dziwię się, no bo nie, os nie odymiałem sobie pszczół odkładów, jak nie było czerwiu. No, nie było czasu, nie miałem też apiwarolu, a apiwarol jest niestety ważny po otwarciu dwadzieścia cztery dni, więc otworzyć yy, całe opakowanie apiwarolu powiedzmy początkiem czerwca i wrzucić parę tabletek i resztę wyrzucić, no to jest trochę kiepskawo. O, ale w tym odkładzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, cztery, czterdzieści sześć tylko waros się osypało, więc dość, dość spoczko, tylko że tak jak mówię, no to też jest na pewno dość sporo pszczół jeszcze w czerwiu, bo tu matka też dość ładnie czerwi. Idziemy od razu do tych na dole. Zaczniemy od tego no, lepiej prosperującego ula, powiedzmy, czyli z, z większą ilością czerwiu. Op. Tu szczypawek też jest dość sporo. No to ul jest najlepiej rozwijającym się odkładem. Wow. No tu mamy. No ale tu jest mało kartek było, ale jak widać raz, dwa, no nie ma warozy prawie w ogóle w porównaniu z tamtymi. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, czternaście. Chyba że mrówki, szczypawki zjadły. Tu widzę trochę mniej oleju było. No ale jest tylko piętnaście warozy. Więc cieszy mnie to bardzo, bo ta, ta, ten odkład jest naprawdę odkładem, który rozwinął się najszybciej. Matka tu no, zatrważająco czerwiła od samego początku, więc było ładnie. Dobra, i ostatni odkładzik. Tu też szczypawek jest dość sporo, ale tym to się nie przejmuję. Tu była jedna kartka włożona, bo brakło papieru. No i tu jest trochę więcej już warozy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, około trzydziestu może będzie. Dobra, policzę to szybko. Raz, dwa.
O, pięćdziesiąt cztery, jak dobrze policzyłem, czyli około sześćdziesięciu. Czyli tragedii też nie ma. Więc w starych rodzinkach i w tym jednym odkładzie, no, można powiedzieć, że warozy jest dość sporo, ale ona zostanie teraz sukcesywnie wyleczona. Czeka mnie jeszcze cztery odymiania, w sobotę kolejne, więc waroza będzie się osypywać za każdym razem po części. No i zobaczymy, może jeszcze jak będzie tak ciepło jak w zeszłym roku, to się odymi i o, jeszcze rodzinki w listopadzie kiedyś, jak będzie tak ciepło. Tyle w tym filmie. Czeka mnie jeszcze ratowanie rodzinki. Mam nadzieję, że przyjdzie mi ta matka, zostanie już przyjęta, jak nie, no, no niestety poddam ją bezpośrednio już z otwartą klateczką, żeby weszła do rodziny jak najszybciej. Tam już czerwiu sklepionego nie ma, więc raczej nie powinno być z tym problemów, ale wszystko się zobaczy jak będzie. Tyle w tym filmie. Trzymajcie się, łapeczki zachęcam do klikania w górę, subskrypcji i widzimy się w kolejnym odcinku.